Zapamiętaj sobie, że bycie odważnym i uczciwym człowiekiem niestety niesie ze sobą konsekwencje. Nie każdy jest w stanie to zrozumieć i nie każdy jest w stanie to zaakceptować. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli wybierasz tą drogę, aby być dobrym, odważnym i uczciwym, to musisz się jej trzymać. I nie możesz pozwolić, żeby ktokolwiek, kiedykolwiek wbił ci do głowy, że robisz źle. Bo prawda jest taka, że dzisiaj bardzo ciężko o zasady. Dzisiaj bardzo ciężko o ludzi, którzy przestrzegają zasad, o dobrych ludzi. Dlatego słuchaj, jeżeli jesteś jednym z tych, którzy mają swój kodeks moralny, którzy idą według określonych zasad, to trzymaj się ich, bo uwierz mi, nie każdemu się to spodoba. Będzie wielu, którzy będą chcieli, abyś był taki jak każdy inny, ale nie bądź. Bądź sobą i uwierz mi, to jest wyjątkowe. To da ci siłę do tego, aby dosłownie przestawiać góry. Dlatego bądź wierny swoim zasadom, bądź uczciwy, bądź dobry i bądź odważny. I postaw się jak musisz, bo pamiętaj, zasady w życiu są najważniejsze. Uczciwość i bycie dobrym. Pozdrawiam.